To był gorący wyścig, pomimo tego, że słońce jeszcze tak mocno nie operuje. Było ciepło w samochodzie?
No ciepło, było bardzo ciepło, wiadomo, nie mamy klimy, samochody nie są klimatyzowane i jest straszny gorąc, szyby nie mogą być otwarte, więc to też nie pomaga, ale jest jak jest.
Jak wyglądała twoja droga do zwycięstwa w tym wyścigu?
Startowałem z pierwszej pozycji po wygranych kwalifikacjach, wiadomo, start poszedł tak jak powinno. Cały czas sukcesywnie powiększałem przewagę i efekt pierwsze miejsce.
Zadowolony z tego przebiegu pierwszego wyścigu? Chyba nie może być inaczej.
No, bardzo jestem zadowolony. Na początku malutki błąd. Myślałem, że nie dojadę, ale udało się dowieść i powiększyć przewagę nad zawodnikami.
Jaki plan na dalszą część tego weekendu?
Jutro jest odwrócony, więc startuję z szóstej pozycji i jak najszybciej się przebić i powiększyć przewagę jak dzisiaj.